Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Serdecznie, moi drodzy, Natural Fit Passion, moi drodzy, dzisiaj szczególnie i wyjątkowo. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy w pięknym miejscu, wszystkim dobrze znany pachołek. Wróciliśmy tutaj, dlatego, że to jest pięknie, to jest przyjemnie, to się nam kojarzy z naszymi, naszymi czas, e, czasami studiów, ale dzisiaj, moi drodzy, e, tam mamy bohatera drugiego planu. Dzisiaj trening starożytnych Greków w zbroi. Możemy to pod, podpiąć pod Spartę, czyli kalistenika w zbroi. Zbroją jest nasza kamizelka obciążeniowa i trening bardzo, można powiedzieć, kompleksowy. Każdy z nas może taki trening zrobić. Oczywiście dozowanie intensywności już zależy od Was. My dzisiaj idziemy e, obwód stacyjny bez odpoczynku. Trzy takie obwody postaramy się zrobić. Ćwiczenia, które e, polepszają naszą zwinność, gibkość, skoczność, moc, siłę. Tak naprawdę wszystko będzie tutaj zawarte, e, co było potrzebne dla starożytnych Greków, aby byli silni, mocni i wytrzy- e, mogli wytrzymywać wiele bitew. Także dzisiaj przenieśmy się w czasie, moi drodzy. Postarajmy się być jak starożytni gladiatorzy. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Pamiętajmy, już kiedyś Wam pokazywałem drzewo, czyli angażowanie maksymalnej ilości jednostek motorycznych w mięśniach. I to tutaj modyfikacja będzie polegać na tym, że wykonuję sześć takich odbić z padnij powstań. Włączymy. Nie przedłużając, moi drodzy, Sparta, gladiatorzy. Także jedziemy, moi drodzy. Natural Fit Passion. Zaczynamy. Nie przedłużając. Paczki też są naturalne.
Następne ćwiczenie to...
Najszerszy grzbietu, silne plecy, czyli bardzo potrzebne naszym byłym potomkom, wojownikom do mocnych uderzeń, utrzymania tarczy i tak dalej. Szybkie pięć podciągnięć. Oczywiście z obciążeniem.
Cztery takie biegnięcie. Jeszcze jeden. Przechodzimy do podporu przodem.
I lunks.
I przechodzimy do dynamicznych lunksów. Ok. Jedną serię mamy za sobą. Bardzo krótki odpoczynek, moi drodzy. Wzięcie oddechu głębszego. I powracamy, moi drodzy. Daję w kość. A czujemy niesamowite dotlenienie organizmu. Niesamowite tutaj, czuję, jak mięśnie od razu puchną. <clears throat> Jaki mamy czas?
Pięć minut.
<clears throat> Ok. <clears throat> Więc przechodzimy <clears throat> już powoli. Oczywiście ta śliskość też jest naturalna, więc jak się wywrócimy, no to trudno. Równowaga, propriocepcja, czucie głębokie jest bardzo ważne. I powoli możemy już wracać do, do kolejnej serii. Także jedziemy. Kamizelka trochę mi skacze. Który to był?
Cztery.
Pięć. Jeszcze jeden, nie? Brawo. Jeszcze dwa.
Pamiętajmy, że kamizelka robi robotę, moi drodzy, nie jest łatwo. No piach do oczu leci.
Zobacz, jak on szaleje.
Jaki mamy czas?
osiem pięćdziesiąt. Boże.
Lubi skakankę. <laughs> Krótki odpoczynek, moi drodzy.
Jak się czujesz?
Czuję się
Dojechany?
podjechany. <laughs> Żeby nie powiedzieć delikatnie rozjechany. Ale o to chodzi, moi drodzy. Trening krótki, ale nie, niesamowicie efektywny. O to właśnie chodzi.
Wiesz, to było pytanie podchwytliwe, wiesz. Byłam ciekawa, co powiesz.
O to chodzi, moi drodzy, że nie mamy czasu, nie chodzi o to, żeby spędzać godzinami, rozmawiać przez telefon jedną serię, a chodzi o to, aby wykonać turbo spalanie, turbo wzmacnianie takim interwałem siłowo-wytrzymałościowym. O to właśnie chodzi. Jeszcze dwa wdechy. Ostatnia seria. Przed nami ma jaki mamy czas?
dziewięć pięćdziesiąt.
Super. Wy, że wyrobimy się w piętnastu minutach. Kasa, odejdź stąd. Uciekaj stąd. Zaraz mnie spętasz tym tą skakanką. Zaczynamy. Jest niebezpieczny ten pies.
To jest chyba piąty, nie?
Tak? Ostatnia.
Tak mi się wydaje. Brawo.
Ostatnie ćwiczenie.
Moi drodzy, dziękuję ślicznie. Sami widzicie, tylko naturalne metody. Zapraszam do subskrypcji, obserwowania kanału, do wspólnej dyskusji. Spróbujcie, moi drodzy, takiego treningu, zobaczycie naprawdę, jakie cuda działa w naszym organizmie. Pozdrawiam serdecznie, dużo wytrwałości, uśmiechu i oby ten nowy rok był lepszy niż poprzedni. Pozdrawiam, moi drodzy, naturalne metody, Natural Fit Passion. Pa!